Tu Twoje Radio Andrychów, tak? Przechodzimy teraz do rozmowy, a w studiu witam pana Romana Prystackiego, radnego Rady Miejskiej i prezesa O S P w Zagórniku. Dzień dobry.
Witam Państwa, witam słuchaczy.
Wit- witam też Mateusza Bizonia, wiceprezesa O S P w Zagórniku i naczelnika. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Samochód już w Storożyńcu. Mówiliśmy na naszej antenie o tym, że będziemy wracać do podróży delegacji Andrychowa do Storożyńca. Głównym celem tej podróży, przypominamy jeszcze raz, było przekazanie samochodu z O S P Zagórnik do Storożyńca. Panie radny, bardzo proszę o to, żeby trochę o historii tego samochodu opowiedzieć, przypomnieć, gdzie on był, oprócz tego, że w Zagórniku?
Ja może powiem tak, troszkę historii. O S P w Zagórniku powstał w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Początkowo pojazdem, który służył strażakom, to był wóz konny. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku zakupiono samochód strażacki Fordson od A Z P B. dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku otrzymaliśmy samochód Żuk. Służył nam ten samochód Żuk do dwutysięcznego roku, kiedy to w dwutysięcznym roku udało się pozyskać od Andorii S A samochód pożarniczy Jelcz, który został przekazany w darze bezpłatnie na uroczystości osiemnastego czerwca dwutysięcznego roku. Ten samochód służył nam y, jako jeden z samochodów do dwutysięcznego ósmego roku, kiedy to zakupiliśmy przy udziale pięćdziesięcioprocentowym udziale gminy samochód pożarniczy Gazela. Jednak y, w czasie działań ratowniczych ten samochód uległ awarii. Chodzi głównie o zbiornik płynu gaśniczego, po prostu zbiornik pękł, naprawy, które były wykonywane przez strażaków, przez inne firmy, no niewiele nie dały. W związku z tym został samochód wycofany z podziału bojowego jedenastego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku.
Mhm.
Także obecnie od tego czasu mamy tylko jeden samochód pożarniczy.
Aha, rozumiem.
Jest to samochód Gazela.
I jak to się stało, że y, padła decyzja, żeby samochód przekazać do Storożyńca?
To stało się z wielu powodów. Jednym powodem, że samochód wycofany został z podziału bojowego, to była, to były duże koszty naprawy. Koszty naprawy tego zbiornika i całej przeróbki osprzętu samochodowego, zabudowy wyniosłyby około osiemdziesiąt tysięcy złotych. Uznaliśmy tak, że ten samochód wieloletni, no nie ma sensu dalej ładować w niego pieniądze, bo za chwileczkę mogą inne detale, inne elementy ulec awarii. Dlatego postanowiliśmy, tak jak nam ktoś pomógł w osiemdziesiątym dwutysięcznym roku, przekazał nam w darze ten samochód nieodpłatnie. Tak samo Podjęliśmy decyzję, aby ten samochód przekazać komuś, kto potrzebuje tego samochodu.
No tylko to, to nie jest znowu tak, że my nie możemy naprawić i za dużo pieniędzy to kosztuje, radźcie sobie sami, tak, Ukraińcy. Przepisy tutaj się kłaniają, polskie i ukraińskie, tak?
Oczywiście przepisy polskie i ukraińskie się kłaniają. Powiem tak, to właściwie ta decyzja o przekazaniu stronie ukraińskiej samochodu powstała na wizycie, na spotkaniu tutaj w czasie wizyty w tym roku delegacji Storożyńca. Pan starosta powiedział, jakie mają problemy, z czym się borykają, jeżeli chodzi o ochronę przeciwpożarową, o zabezpieczenie tamtej ochrony pożarowej. I w związku z tym uznaliśmy w porozumieniu z panem burmistrzem, że, że ten samochód na pewno przyda się stronie ukraińskiej, która bardzo potrzebuje sprzętu P P O Ż.
Tak, no a szczególnie, że u nich naprawa będzie o wiele tańsza, chodzi o atesty i tak dalej, które u nas obowiązują, a u nich nie, prawda?
Oczywiście nie będzie, nie będzie kosztowna, tak jak pan powiedział, pan redaktor, no dadzą sobie rady w swoim zakresie, bez przepisów, tak można powiedzieć, rygorystycznych w tym zakresie.
Mhm, wiedzieliśmy o tym samochodzie, że miał uszkodzony zbiornik. A jaki jest stan tego samochodu? Jakie jest jego wyposażenie?
Jeżeli chodzi o stan techniczny tego samochodu, jego właściwości jezdne, jest to samochód o małym przebiegu. Yy, takich samochodów yy, po stronie ukraińskiej naprawdę nie ma. Te samochody mają przejechane około stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów mniej niż, niż te na Ukrainie, także właściwości jezdne tego samochodu są fantastyczne. Yy, jak potem okazało się właśnie w drodze, nie było żadnych problemów, samochód przejechał bez problemu, ale też trzeba tutaj podziękować chłopakom z naszej remizy za to, że został ten samochód przygotowany właśnie tak dobrze.
Mhm.
Również chciałem podziękować z tej strony druhowi Dawidowi Bizoniowi.
Tak, no bo było was trzech, jechaliście ra- razem z Dawidem, tak?
Nie, nie.
A nie.
Chodzi o to, że ten samochód musiał być przygotowany przez te ostatnie dwa tygodnie, trzeba było go troszeczkę podszlifować, żeby, żeby on po prostu był pewny i żebyśmy też byli pewni i, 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 i pewniejsi, że możemy dojechać.
Mhm. No w końcu mieliście prawie siedemset kilometrów do przejechania, tak?
Tak, tak.
Ale bez problemu.
Bez problemu, bez żadnych yy, większych problemów. Na granicy też dosyć fajnie, bez większych problemów. I, i z taką wielką życzliwością strony ukraińskiej pokonaliśmy tą granicę.
Aha, no a słyszałem też, że na autostradzie wzbudzaliście niemałe zainteresowanie.
No, jechać trzydziestopięcioletnim samochodem ponad sto kilometrów na godzinę i mijając kilka tirów, no to naprawdę troszeczkę panowie kierowcy byli zszokowani.
No ale no dał radę samochód.
No tak, tak, jeżeli chodzi o, tak jak mówię, właściwości jezdne tego samochodu, tym bardziej, że po tamtej stronie granicy chłopaki w Storożyńcu byli naprawdę zachwyceni, że samochód pożarniczy no może tak szybko jeździć.
Aha, i bardzo dobrze. Zbiornik ma sześć i pół tysiąca litrów, tak? Ich samochód ma zbiornik o pojemności dwa i pół tysiąca.
Tak, tak.
To też jest duża różnica.
Tym bardziej, że jest miasto piętnastotysięczne, do tego zakres działania to jest około czterdzieści kilometrów w jedną stronę. No i ogromne kłopoty z wodą. Na całe miasto znajduje się około bodajże dwudziestu do dwudziestu trzech hydrantów, także i to też nie w takich miejscach, które zawsze sprzyjają akcji.
Mhm. No to pozostało się cieszyć, że nasz samochód może im pomóc, przyjaciołom z Ukrainy w mieście Storożyniec. No to ja myślę, że co można życzyć strażakom z, ze Storożyńca, żeby się samochód spisywał, prawda?
Oczywiście, żeby spisywał się samochód w Storożyńcu, żeby nam, żeby im dopomógł w akcjach ratowniczo-gaśniczych, a tutaj nam, O S P Zagórnik, abyśmy szybko otrzymali nowy samochód pożarniczy.
I tego wam życzę. Dziękuję bardzo za dzisiejszą rozmowę, za dzisiejsze spotkanie. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękujemy serdecznie.